Siemanko, witam Was w kolejnym motovlogu. Dzisiaj pogadamy sobie na temat tego, jak to jest nagrywać motovlogi jeżdżąc na motocyklu. Zapraszam. Otóż, jak wiadomo, w 2014 na YouTubie tych motovlogerów generalnie wielu nie było. Natomiast w 2015 roku już pojawiło się ich znaczna ilość, między innymi mój skromny kanał również się pojawił. Ja planowałem generalnie motovlogi już w momencie, kiedy praktycznie kupiłem motocykl. Generalnie postanowiłem nagrywać motovlogi i wiedziałem, że mogą pojawić się pewne problemy z tym związane. Nie tylko techniczne, ale też merytoryczne, no bo trzeba kupić odpowiedni sprzęt. O sprzęcie, którymi nagrywam motovlogi, powiem Wam już niebawem. Trzeba kupić odpowiedni sprzęt, trzeba mieć odpowiedni komputer oczywiście do tego. No oczywiście rzeczą niezbędną do nagrywania motovlogów jest motocykl, więc do tego trzeba tu zacząć. No i trzeba to wszystko jakoś pomontować, zsynchronizować, no i wyjechać na miasto. Jak to wyglądało w moim przypadku? Otóż w momencie, kiedy to wszystko zrobiłem, czyli właśnie założyłem kamerę, podłączyłem mikrofon, wszystko razem włączyłem, usiadłem na motocyklu i stwierdziłem, kurde, ale co tu gadać, nie? Żeby to miało jakiś sens, żeby ktoś to chciał w ogóle oglądać. Dlatego też postanowiłem przygotować sobie takie skrypty tego, co mam wam do powiedzenia. Rozpisałem sobie takie skrypty, to znaczy po prostu wydrukowałem, napisałem na komputerze, później to wydrukowałem i w sumie wożę to ze sobą. Miałem przygotowanych praktycznie 10 odcinków, jak nie więcej. Każdy odcinek miał po jakieś 3, 4 czy 5 stron, a 4, słuchajcie, tekstu w rozmiarze 10, więc naprawdę sporo tego tekstu jest. Do głowy przychodzi mi w ciągu jednej sekundy 10 różnych myśli, które staram się szybko sklecić w całość i Wam zaprezentować.
Dlatego też właśnie zajmuje to tyle czasu. Jeśli myślicie, że to, co oglądacie teraz, zajęło mi tylko tyle czasu nagranie tego, no to się bardzo mocno mylicie. Otóż nagranie tego zajęło mi sporo więcej czasu. Mniej więcej jedna taka nagrywka ma jakieś, nie wiem, 1,5 do 2 godzin nawet nieraz. Dopiero potem to wszystko tnę, ustawiam, żeby w miarę normalnie wam to zaprezentować, żebyście się nie ponudzili. Natomiast na kanale na pewno będą pojawiały się też nagrywki trochę dłuższe. Jeżeli będzie jakiś temat, który będzie wymagał jakiegoś dłuższego omówienia, no to sorry wszystkich, od razu przepraszam tych, którzy lubią krótkie filmiki. Odpuśćcie sobie oglądanie, bo czasami są tematy, które naprawdę trzeba po prostu poruszyć od A do Z, a mówienie o czymś wyrywkowo dla mnie w ogóle nie ma sensu. Dla mnie to jest tak jak właśnie takie newsy w gazetach. Ktoś coś napisze, mamy super tytuł, super sprzedaż, super oglądalność w przypadku filmiku na YouTubie. Wszystko jest tak olewczo opisane. Nie wiem jak wy, ale ja tego bardzo, bardzo nie lubię. Lubię, jak ten temat właśnie jest od A do Z rozpisany. Żeby człowiek potem po obejrzeniu takiego filmiku, takiego reportażu, czy przeczytaniu takiej gazety, takiego artykułu wiedział, po której stronie, że tak powiem, stanąć, a nie czekać na kolejny odcinek tak zwany. Także ja tutaj będę robił to w ten sposób, że będę starał się w jednym odcinku zawrzeć całą taką treść, no chyba że faktycznie odcinek będzie bardzo długi, będzie ciągnął się przez kilka, nie wiem, godzin, no to bez przegięć. Raz, że YouTube tego nie wyrenderuje dobrze, a dwa, że wy nie będziecie w stanie tego po prostu obejrzeć na raz. Wtedy będziemy robić cięcia. Dobra, wracając do tematu. Jak to jest z tym gadaniem na motocyklu? Jak to jest z tym nagrywaniem motovlogu? Bo pewnie to interesuje zwłaszcza osoby, które zamierzają się tym zająć w tym lub przyszłych sezonach. Otóż słuchajcie, to nie jest wcale takie wszystko ładnie proste, tak? To, że Koda sobie z tym radzi, to, że nie wiem, Niżu sobie z tym radzi i inni, czy Adaś na przykład, który bardzo dobrze sobie z tym radzi, to nie znaczy, że wy sobie z tym tak łatwo poradzicie. Otóż, tak jak mówię, siadłem na motocykl i nie wiedziałem za bardzo, co na początku mówić. Potem problemy techniczne to jest kolejna rzecz, która mnie dotknęła i która dotyka mnie nadal. Nawet teraz, kiedy nagrywam tego vloga, nie wiem, czy wszystko działa sprawnie, ponieważ, tak jak już kiedyś wspominałem, ja działam, tak to brzmi, Boże, ja działam w technologii Bluetooth, <laughs> czyli mój mikrofon łączy się z kamerą bezprzewodowo, stąd też pewnie słyszane są od czasu do czasu jakieś tam trzaski. Jeżeli chcecie mi zwrócić na to uwagę, to darujcie sobie, ja to wiem. Te trzaski wynikają po prostu chyba No, z zasady działania Bluetooth, to działa bezprzewodowo, tak? Także mówię, tutaj może jakieś zakłócenia po prostu wynikają z samej zasady działania Bluetooth. Chyba że ktoś potrafi to jakoś racjonalnie wytłumaczyć, jakby to zrobić inaczej, to bardzo chętnie wysłucham i to uczynię, bo same mnie denerwuje to, jak mówię coś, a nieraz zdarza mówić mi się coś ważnego, istotnego, a w tym momencie słychać właśnie trzaski, zgrzyty w dźwięku. Więc problemy techniczne też, słuchajcie, występują i to nie jest wcale tak kolorowo. Oczywiście, jak to wygląda ze sprzętem, będę opowiadał w innym filmiku. Pokażę Wam dokładnie, jak ten sprzęt wygląda, jak on pracuje, jak on współpracuje. Natomiast na to też trzeba zwrócić jednak uwagę. Najbardziej czego się obawiałem, słuchajcie, najbardziej jednak obawiałem się nie tego, co mam mówić, nie tego, jak to będzie wyglądało, jak to się nagra i tak dalej, tylko najbardziej bałem się jednak tego, na początku przynajmniej, bo myślałem, że reszta pójdzie płynnie, co się okazało jednak błędem. Na początku bałem się po prostu tego, że nie poradzę sobie z jednoczesną koncentracją na drodze i mówieniem. No bo jak wiecie, tutaj trzeba prowadzić motocykl, trzeba zwracać uwagę na to, co się dzieje na drodze. Dodatkowo trzeba jeszcze jakoś sensem składać zdania, żeby to brzmiało jakoś normalnie, a nie żeby właśnie uniknąć tego i tak dalej, i tak dalej. Dlatego też tego się najbardziej obawiałem. Ale z uwagi na to, że ja generalnie pracuję głosem, można powiedzieć, mam wrażenie, że sobie z tym jakoś radzę. Czy wszystkim pójdzie tak samo? No nie, wiadomo, że nie. Słuchajcie, no każdy sobie jakoś inaczej radzi w kontaktach międzyludzkich, każdy inaczej sobie radzi przed kamerą, każdy inaczej radzi sobie przy nagrywaniu, przy wypowiedziach i tak dalej. No także każdemu pójdzie to pewnie jakoś inaczej. Natomiast w moim przypadku jakoś ten problem, który wydawał mi się chyba największy, udało mi się rozwiązać chyba najszybciej. Natomiast tak jak mówię, tutaj w przypadku tych problemów technicznych, których myślałem, że uniknę, bo zainwestowałem w całkiem dobry, nowy i dobrej jakości sprzęt, one niestety się pojawiały i pojawiają się nadal, z czym z uporem maniaka walczę, żeby te materiały naprawdę były na, nie mówię najwyższym, bo to się nie da uzyskać najwyższego poziomu przy tego typu produkcjach, natomiast żeby były to nagrania na dobrym poziomie, żeby ta oglądalność, żeby to oglądanie tych materiałów sprawiało ludziom przyjemność. Już pomijam fakt, że do tego trzeba coś jeszcze od czasu do czasu mądrego powiedzieć, żeby to miało ręce i nogi.
Bo nie wiem jak wy, i tutaj też może napiszcie w komentarzach, jakie wy lubicie nagrywki, to znaczy, czy lubicie nagrywki, w których na przykład jest więcej jazdy, odgłosów silnika i dodatkowo, nie wiem, muzyki, czy lubicie właśnie bardziej nagrywki, w których jest paplanina. Ja generalnie chciałbym połączyć wszystko na raz, czyli chciałbym tutaj, żeby było najwięcej, jakby nie było gadania, no bo są to, jak sama nazwa wskazuje, vlogi, ale żeby też nie zabrakło właśnie trochę pracy silnika, no może w tle z jakąś muzyczką. Wracając właśnie do tematu jeszcze nagrywania motovlogów, czy jest jakaś trudność, czy też nie. No tu mamy kolejny przykład tego, że jakoś trzeba sobie z tym radzić. Na przykład przy właśnie zmiennych warunkach pogodowych, których właśnie doświadczyłem. A mianowicie zaczął padać deszcz. Może nie jest jakaś ulewa, ale już zaczyna kropić, co zresztą chyba widać na szybie. Na kamerze pewnie też już widać. Więc tutaj też trzeba zwrócić uwagę na to, że tak jak mówiłem wcześniej, trzeba w pierwszej kolejności skupiać się na drodze, na tym, co się dzieje wokół Was, czyli generalnie na bezpieczeństwie, krótko mówiąc. Na pewno priorytetem przy tego typu zabawie nie może być wideo, nie może być nagranie, bo nikt z nas nie chciałby mieć nagrania takiego, jakiego doświadczył jeden z vlogerów, motovlogerów, na którym to nagraniu, które pewnie sobie gdzieś tam uskuteczniał, miał wypadek. Oczywiście nie z jego winy, bo puszkarz mu wyjechał. Natomiast niemniej jednak na takie sytuacje mogą mieć miejsce, mają miejsce i będą miały miejsce, więc trzeba na to mocno, mocno, mocno uważać. Pierwsza rzecz to jakie mamy warunki, jak czujemy się na danym pojeździe, na danym motocyklu, rowerze czy w samochodzie, nieważne. I dopiero potem skupiamy się na tym, co chcemy powiedzieć, czyli merytoryka naszego wideo. Pewnie każdy ma jakieś swoje spostrzeżenia na ten temat. Jeśli będą jacyś motovlogerzy na kanale u mnie tutaj w komentarzach, napiszcie parę słów, jak to wygląda z waszej perspektywy, jak to wyglądało, czy to wszystko poszło tak ładnie, pięknie, zgrabnie, czy też podobnie jak u mnie były jakieś obawy, czy były jakieś problemy właśnie techniczne i tak dalej, i tak dalej. Trochę wietrzyk wieje.
Tutaj nam pan zjeżdża. A niektórzy kierowcy są normalni. Widzą motocyklistę, trochę zjadą. Przecież nic mu to nie zaszkodzi, żeby zjechać te 10-20 cm w prawo. A ja sobie wtedy spokojnie przejadę. Ale są też tacy, co będą specjalnie zajeżdżać drogę, tylko po to, żeby pokazać, kto tu jest silniejszy. Najgorsze jest to, że prędzej czy później swój na swojego trafi i będzie taki, który będzie specjalnie zajeżdżał, a będzie z drugiej strony taki, który zajeżdżać sobie nie da. I może dojść do konfrontacji, która potem kończy się bardzo nieprzyjemnie dla jednej ze stron bardziej niż dla drugiej. Dlatego też starajmy się unikać takich sytuacji, jeśli to tylko możliwe. Ja zawsze jak jadę samochodem, to zawsze robię miejsce motocyklistom, zawsze. Jeśli tylko widzę w lusterku motocyklista, słyszę, to zjeżdżam kawałek, mówię, niech sobie chłopaki przejadą. I robiłem to długo, długo wcześniej, żeby też nie było zaraz komentarzy, pewnie robisz to teraz, od kiedy masz motocykl. Nie. Robiłem to długo, długo wcześniej, zanim jeszcze motocykl kupiłem. Po prostu jakoś tak mam zakodowane, że droga jest dla wszystkich i jeśli to tylko możliwe, na drodze naprawdę wszyscy się zmieścimy. Nie bądźmy samolubni na drodze. To samo tyczy się motocyklistów. Nie udawajmy też bogów ulic. Nie zajeżdżajmy tym samochodom specjalnie drogi, bo potem są takie sytuacje, jak ostatnio na filmiku jednego z motovlogerów, który pewnie wszyscy oglądali, gdzie pan Puszkarz jakiegoś wschodniego pochodzenia nie wytrzymał i wyskoczył z łapami do motocyklisty, czego oczywiście robić nie powinien, natomiast panowie na tym motocyklach też nie powinni w ten sposób go wyprzedzać. Także pamiętajcie, zawsze kij ma dwa końce. I to nie jest tak, że zawsze, ale to zawsze jedna ze stron ma tylko rację, a druga nie. Ok, także wracam już sobie spokojnie do domu. Kończymy nagrywanie, bo pogoda nam się popsuła. Jak zawsze zachęcam do lajkowania, subskrybowania, ewentualnie polecania kanału znajomym. Zapraszam również na Facebooka, gdzie od czasu do czasu pokazują się jakieś tam wpisy.
Ale przede wszystkim powtarzam to z uporem maniaka i będę robił to nadal. Komentujcie, komentujcie, komentujcie jeszcze raz. Komentujcie pod filmami, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało. Jeśli macie jakieś propozycje na kolejne nagrywki, może na jakieś ciekawe nowe ujęcia kamery, to rozpatrzę wnioski i będziemy coś w tym temacie działać. Także ja się z Wami żegnam na tą chwilę. Trzymajcie się. Cześć.